Siema, tak jak dzisiaj widzisz Funny Moments. Także ja tutaj będę tylko przez chwilę. Chcę Ci powiedzieć, że materiał zawiera niepublikowane wcześniej sceny oraz śmieszne sytuacje, które były na naszych odcinkach. Dlatego radzę przygotować sobie dużą ilość wody, ponieważ może być cringe'owo. No i co? Nie zabieram już czasu, zapraszam do oglądania. Nie chcę mi się takiego wstępu robić. Jeszcze raz. Trzeba wejść, wiesz, na większej werwie, bo mówię, jakbym umierał. Zaczynamy historię... Nie. Zapomniałem, co było w 27 w sumie. Oj, to będzie miał zabawę z audio. No. <laughs> Budynek za moimi plecami wygląda jak nic. No i w sumie zgodziłbym się <laughs> z wami. Koniec materiału, idziemy do domu. Co wam mogę powiedzieć z ciekawostek? Z ciekawostek kiedyś to drzewo było podpalone i się nie spaliło, kurwa. Czekaj, bo się zamyśliłem.
To można.
Jak to się nazywa w ogóle?
Kurwa, i właśnie dlatego statyw by się przydał, bym nie musiał stać jak kurwa kasztan.
Według projektu Franciszka Szaniora. W parku można zaobserwować 50 gatunków ptaków zamieszkających na miejscu na stałe, bądź tylko w niektórych okresach. Zdobią go 4 rzeźby. Mamy to?
Możemy iść.
<laughs>
Idzie.
No siema. Drugi kanał na YouTubie otwieram niedługo. I teraz zastanawiacie się pewnie, co my tutaj robimy, czemu pokazujemy ten włas. W sumie to sam nie wiem.
Robi wrażenie.
Nienawidzę komarów. Ale czekaj, czekaj, bo ja też pokażę, że ja też potrafię tak tańczyć. Robimy to. Ja się tutaj tylko odsunę. Jesteście gotowi? Proszę. Patrz, ja robię tak jak oni.
Ile? Część Warszawy umarła niestety oficjalnie.
Nikogo tu nie ma.
Ale w moim sercu dalej leci impreza. Gang z Albanii, to gang z Albanii, otwieraj drzwi.
I VIP nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świn.
Każdy uznaje według własnego jakby kryterium, co jest dla niego ciekawe.
No jest duże prawdopodobieństwo, że nikt tego nie uzna za ciekawe, że dąb Mieszko jest starszy niż my.
<laughs>
Kogo to obchodzi?
Stary, mnie to obchodzi, tak?
Ale kto pytał?
Sądzisz?
O czym?
W plenerze z Explosion Club?
O matko.
Czy to jest Easy Cox Giga Ultra Stonks Deal?
To special na 2000 subskrybentów.
A, czyli nigdy.
Tak.
Ale Smoła nie będzie już znowu w Explosion Club.
Kto?
Smoła.
Kto to jest?
<laughs> No, Smolasty.
A, Smolasty.
Co ty myślałeś, że kto to jest?
Nie wiem, jakiś chyba raper z podziemia. Smoła.
<laughs> Raper z podziemia. Trafiliśmy też do pomieszczenia chyba przygotowanego z myślą o nas. Mamy zabawki, możemy się nimi bawić. A to jest mniej więcej pomieszczenie na naszym poziomie intelektualnym. A teraz ciu, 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 ciu. Wygrał nosorożec.
A tu są słonie, tam jest cały wybieg. Patrzę, a tu jakaś klatka jest. Czyli to za klatka? Patrzę, tu można chyba otworzyć. No i zobaczcie. Kogo my tu mamy?
Halo, widzowie, zamknęli mnie za słabe żarty. Zostałem zamknięty, uwięziony. Pomocy. Pomocy! Jesteśmy w miejscu, gdzie są żaby. A ja mam z tego okazji przygotowanego dla was suchara. Wiecie, jakiej muzyki słuchają żaby? Hip-hop. Zobaczcie, widzowie. Częstochowa, czyli że Częstochowa często się przed nami chowa. <laughs> Ale ostrość się zepsuła, ojej. O, teraz się złapała. Siema.
A ja czysty po tym kepsie, czy nie?
<laughs> Widzowie to ocenią. Widzowie, gdybyście się zastanawiali, czym nagrywamy nasze materiały, oto on, najnowszy Canon 9000D. Lustrzanka cyfrowa, nagrywa w 4K, 4K 120 fps. No i przy okazji nasze stanowisko też możecie zobaczyć lampy naświetleniowe. No tutaj materiały, piszę scenariusze do odcinków, także no od kulis macie nasze miejsce nagrywkowe.